Kochani, kochani, a my gotujemy. Wiesz, że masz kochani, kochani. No dobrze, no bo tak, tak trzeba tak zrobić. Zobaczymy, co możemy zrobić. No, ale zak a tak, jakby... italienisch. Spiekań sp Ale <laughs> <laughs> no to jest wegen. To tak, Pasta... Nie, Pasta bolognese, con spaghetti e linguini. Per bella donna. bella donna si si eh, signore mm -hmm. was sagst du dann si si signore bella bella tu musi da grazie a gra aha. si si signore grazie bella donna du sagst con passione spaghetti con passione <laughs> <laughs> Tak wygląda nasze gotowanie, kochani!